Pod Płockiem na terenach objętych powodzią jeszcze gruba pokrywa lodu. Na Wiśle lodołamacze mozolnie rozbijają lodowy zator. W tym miejscu 8 stycznia 9-metrowa fala wody przerwała wały ochronne, zatapiając 5200 budynków i 10 tysięcy hektarów ziemi. Straty ogromne, przeszło 5 miliardów złotych. Woda zalała przedmieście Płocka Radziwie i okoliczne wsie. Ewakuowano 15 tysięcy osób. Ludziom bezdomnym z pomocą pośpieszyła cała Polska. Napłynęły też dary z zagranicy. Trwa intensywne usuwanie zniszczeń i szkód. Przerwany nasyp naprawiono. Most na Wiśle już przejezdny. Ludzie stopniowo wracają do swoich domostw. Dopiero teraz można w pełni oszacować rozmiar klęski. Ale życie jest silniejsze od nastrojów przygnębienia.
Generał Jaruzelski na posiedzeniu Rady Ministrów zapowiedział odbudowę zniszczonego powodzią Radziwia i okolic oraz regulację Wisły w rejonie Płocka.